Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Ja mam na imię Piotr Merks, jestem doktorem nauk farmaceutycznych, pracownikiem Zakładu Farmakologii i Farmakologii Klinicznej Collegium Medicum Wydziału Lekarskiego na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku dotyczącym kolejnych kazusów, kolejnych case study, które będziemy sobie przerabiali, aby poprawić nasze umiejętności kliniczne w pracy z pacjentem, w codziennej pracy w pacjencie, w codziennej pracy w aptece. Moi drodzy, dzisiaj mamy pacjenta, który jest nowo zdiagnozowany pacjentem z astmą, ma lat dziewiętnaście. Pan Kamil zgłasza się do nas, zgłasza się do swojego lekarza. Jednym z takich objawów, z którymi się zgłaszał, był to świszczący oddech, problemy z oddychaniem. Ostatnio zaczął chodzić na siłownię, zauważył też nasilenie oczywiście problemów z oddychaniem po ćwiczeniach. Lekarz oczywiście w ramach jednego z testów, który się wykonuje, wykonał badanie pikflometrem. No i wartość oczywiście wskaźnika P E F, czyli tak zwany szczytowy przepływ wydechowy, wynosy, wyniosła czterysta dwadzieścia litrów na minutę, co stanowi osiemdziesiąt procent spodziewanego wyniku w tym wieku. Lekarz diagnozuje oczywiście łagodną astmę i przepisuje zgodnie z wytycznymi GINA dwa tysiące dziewiętnaście kombinację inhalatora budezonid, budezonid, budezonid z formoterolem. Oczywiście to są najnowsze standardy, które obecnie w astmie obowiązują. No i oczywiście przychodzi do nas pacjent, zgłasza się, prawda, z receptą, podaje kod. No i oczywiście wracając do tego, co jest zapisane, tutaj produktem, który został wybrany przez lekarza, jest budezonid plus formoterol sto sześćdziesiąt plus cztery i pół, inhalator w formie proszkowej, jedna inhalacja doraźnie, no i oczywiście maksymalnie dwanaście inhalacji w ciągu dwudziestu czterech godzin. Moi drodzy, więc przede wszystkim Kamil prosi nas o to, aby wytłumaczyć mu, na czym polega pomiar z wykorzystaniem pikflometru. Oczywiście z reguły, tak jak zawsze z reguły powtarzam, warto zawsze zapytać, czy lekarz coś panu powiedział na temat tego leku. Z reguły lekarze nie mają na to czasu, nie ma, nie ma im tutaj w sumie tego za złe i nie ma ich za co winić, bo oni naprawdę są też zajęci. No i niestety do tego pan Kamil jest bardzo zdenerwowany świeżą diagnozą, więc nie do końca oczywiście pamiętał to, co, to, co lekarz mu przekazał. Ja tylko przypomnę, że zgodnie z badaniami Ekici et al. siedemdziesiąt dwa procent pacjentów zapomina kompletnie komunikację od lekarza zaraz po wyjściu od, od, od lekarza. Więc oczywiście nasza praca tutaj jako naukowców mówiących ludzkim językiem do, do, do pacjentów jest jak najbardziej ważna. Moi drodzy, kilka słów o pikflometrze. To urządzenie, które Sprawdza aktualną, prawda, czynność płuc i mierzy przepływ powietrza, prawda, podczas maksymalnego wydechu w płucach. I oczywiście jednym z głównych elementów jest to, że pomaga nam monitorować leczenie astmy u pacjenta i tak zwany szczytowy przepływ wydechowy, określany najczęściej skrótem P E F, Peak Expiratory Flow, to oczywiście maksymalna prędkość przepływu powietrza, z jaką można uzyskać podczas wydechu i na tej podstawie też oczywiście diagnozujemy astmę. Moi drodzy, pierwsze, co jest najważniejsze, czy w ogóle pacjent dostał jakieś wytyczne od lekarza w formie pisemnej. No, lekarz powinien zawsze zaznaczyć, co w takich sytuacjach robić. Ja przypominam tylko, że wartość P E F jest wartością indywidualną dla każdego pacjenta i zależy przede wszystkim od wyjściowej czynności płuc, ale też również zmienności dobowej P E F, że tak powiem, w ostatnim czasie, ale też oczywiście compliance, czyli zastosowanie zaleceń lekarskich jest bardzo kluczowym elementem, które na dokładnie pomiar pikflometru wpływa. Moi drodzy, więc, więc tutaj chodzi o to, żeby dobrze astmę kontrolować. Kiedy ona jest dobrze kontrolowana, jakość życia pacjenta definitywnie wzrasta. Natomiast oczywiście to, co jest bardzo ważne, musimy pamiętać o tym, że ta różnica pomiarów w ciągu doby nie może, prawda, odbiegać mniej więcej pomiędzy pomiarami około dwadzieścia procent. Więc, więc, więc oczywiście ilość pomiarów, które stosujemy w ciągu doby, to dwa, rano i wieczorem. I oczywiście to co, to, co jest bardzo ważne, że pierwszy pomiar wykonujemy przed przyjęciem leku, który rozkurcza oskrzela, o ile oczywiście taki stosujemy, kiedy jest taka potrzeba. I oczywiście, a wieczorny z kolei przyjmujemy piętnaście minut po przyjęciu takiego, takiego leku. Moi drodzy, podsumowanie najważniejszych elementów, o których pacjent ze świeżo zdiagnozowaną astmą powinien pamiętać, przede wszystkim płukanie jamy ustnej, jeśli chodzi o stosowanie inhalatora. Wszystkie wziewne kortykosteroidy mogą powodować chrypę oraz podrażnienie gardła i pleśniawki, więc zawsze płukamy wodą, nie żadną Coca-Colą, nie żadną kawą i wy, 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 po prostu wypluwamy, nie połykamy tego, tego płynu. Nie stosujemy N L P Z-ów, N L P Z-y mogą z reguły pogarszać niestety objawy astmy. Jedyną taką bezpieczną farmakoterapią oczywiście są wszelkiego rodzaju inhalacje solą fizjologiczną, bądź też na przykład paracetamol jako środek przeciwbólowy. Zawsze pytamy pacjenta, czy umie obsługiwać inhalator, to jest bardzo ważne. Pokazujemy technikę inhalacyjną, przypomnę, że jeśli są to inhalatory w formie proszkowej, wdech musi być bardzo silny, to jest bardzo ważne. Następnie jak opróżniamy, prawda, opróżniamy, że tak powiem, prawda, płuca, następnie uszczelniamy ustami nakładkę. No oczywiście trzeba pamiętać, żeby ją zdjąć wcześniej, bo też takich, takich fachowców mieliśmy w praktyce. Następnie wykonujemy bardzo silny wdech, liczymy do dziesięciu, następnie wypuszczamy. W przypadku inhalatorów na bazie, na bazie, prawda, nie zawiesiny, tylko w postaci roztworów, te, które są na bazie różnego rodzaju gazów, Tutaj chciałbym zwrócić uwagę na to, że ten sposób inhalacji jest trochę inny, wdychamy powoli i to jak gdyby jest ta, ta, ta różnica. Kolejna rzecz, oczywiście sezonowe wykonywanie szczepień przeciwko grypie i COVID dziewiętnaście. Jest to grupa ryzyka, w której szczepienia są bardzo, bardzo wskazane. Absolutnie nie pacjenci z astmą czy P O H P też dodam, nie powinni rezygnować z wysiłku fizycznego, wręcz odwrotnie, wystarczy przyjąć dawkę beta-mimetyku przed rozpoczęciem zajęć i wszystko wtedy będzie w porządku. I sporty takie jak pływanie czy jazda na rowerze to są najlepsze sporty dla pacjentów z astmą. Pamiętamy o tym, że leki na astmę trzeba zawsze przechować pod ręką, to jest jak gdyby bardzo ważne. Jeśli pacjent pali papierosy, trzeba niestety zarekomendować mu rzucenie palenia, to jest jeden z głównych elementów, gdy przebieg choroby może się znacznie pogarszać. I oczywiście czyszczenie inhalatora, czy też mycie, mycie tuby, jeśli taka też istnieje, jak najbardziej. Oczywiście wystarczy przytarcie sucho ściereczką bądź chusteczką, ale oczywiście też czasem umycie nie zaszkodzi. I oczywiście chciałbym tylko przypomnieć, że astma nie będzie absolutnie wpływała na jakość życia pacjenta, o ile będzie dobrze kontrolowana, o ile pacjent będzie się stosował do wszystkich wytycznych. Moi drodzy, więc kolejny fajny odcinek, moim zdaniem same praktyczne informacje. Zapraszam Was na kolejne odsłony już, już po nowym roku. Będzie się na pewno tutaj dużo w tym temacie działo, a z uwagi na to, że przegląd lekowy już tuż, tuż, rozpoczniemy go szesnastego lutego, jak wszystko dobrze będzie szło, kolejne praktyczne case'y dla Was na tym kanale. Serdecznie Państwu dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.